Cześć ludzie kochane, to znowu ja. Takie mam pytanie takie. Słuchajcie, oglądam vlogi i krajowe, i zagraniczne i tak myślę, ile jest vlogerów takich nawiedzonych, a ile jest takich, ja wiem, niedzielnych, że tak powiem. Dlaczego ja to mówię? Niektóre vlogi, vlogerzy fajni, przykład, ktoś jakąś poradę da, czy nawet dziewczyny pokazują, jak makijaż robić, kucharze i cukiernicy, jak gotować, jak robić ciasta. To już widzę, to taki nawiedzony vloger. On wie, co on pokazuje. Czy inni, których znam, którzy są wśród moich znajomych, coś normalnego mówi. To jest taki vloger z krwi i kości, to jest taki nawiedzony vloger. A taki vloger ni z gruszki, ni z pietruszki, to na początku oglądania już zatrzymuję, urywam. No jak on nakręca i pokazuje, jak ktoś wymiotuje, jak ktoś, powiedzmy, jedzie rowerem, czy wpada do jeziora, ale to jest jakiś wypadek, to nie jest, że tak reżyserowane i się śmieje. Ktoś w drzewo uderzy, jeszcze bardziej się śmieje. Im więcej karetek, tym lepszy film dla niego. Ja i tak mówię właśnie. Ile jest vlogerów z krwi i kości, czyli takich nawiedzonych, a ilu jest takich ni z gruszki, ni z pietruszki, żeby tylko być i jakiś tam film wkleić. Kiedyś jak oglądałem, to ja wcale zalogowany tutaj nie byłem nawet. No i tylko i bym poprosił tak. Jak kto obejrzy i kto się czuje nawiedzony, czyli z krwi i kości, łapka w górę. Kto się czuje takim właśnie ni z gruszki, ni z pietruszki, łapka w dół. No i w komentarzach oczywiście też piszcie swoje zdanie, bo ja mówię tylko swoje, a wasze jest może całkiem inne. To na razie tyle. Cześć.